Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier i witam w kolejnym poradniku do gry Heroes of Might and Magic 3. I w tym poradniku dowiecie się, jak grać w Heroes of Might and Magic 3 przez multiplayer, także róbcie wszystko to samo, co będzie na filmie, a będzie na pewno wszystko dobrze. Także zapraszam do oglądania. Okej, w pierwszym kroku, który musimy zrobić, to musimy pobrać sobie taki oto plik, który się nazywa Heroes 33. Link oczywiście do tego pliku, a w zasadzie do tego naszego kraka znajdziecie w opisie. To jest ten sobie plik, ten plik sobie jest tutaj i pierwszym naszym krokiem, znaczy on będzie na pewno w WinRarze, ale po prostu żeby jakby usprawnić ten film, nie będę już tego wszystkiego robił, on będzie w WinRarze. Rozpakujcie go i zmieńcie jego nazwę, to będzie nasz krok pierwszy na Heroes 3, po prostu Heroes 3. Krok drugi do tego cudownego patentu, żeby działało nam wszystko tak jak powinno, musimy wkleić ten oto crack do naszego folderu z grą. Normalnie on jest pod wersję Shadow of Death, także nie wiem jak będzie z innymi wersjami, ale żyjemy już w takich czasach, że każdy na pewno z was posiada złotą edycję, także wklejcie tam po prostu, gdzie jest Shadow of Death. <laughs> Okej, także wklejacie, zamieniacie, oczywiście to jest tylko tam mi się pewno, a to jakiś skrót mi się będzie tworzył. Po prostu wklejacie go tutaj, zapyta was o zamienienie tego pliku, zgadzacie się i możecie tutaj już zamknąć, bo wszystko już tutaj zrobiliście. Okej, także jak zgraliśmy naszego cudownego kraka, który nie dość, że nam spowoduje to, że będziemy mogli grać przez multi, to w tym momencie też będziemy mogli grać bez płyty. Pobieramy kolejny program, teraz będzie program, bo to znaczy jaki kolejny program? Wcześniej pobieraliśmy tylko kraka, ale teraz pobierzemy nasz cudowny program o nazwie Game Ranger. Będziemy mogli grać przez niego, przez multi z innymi ludźmi. On działa pod systemy Windows XP, 7, Vista 8 oraz Mac OS X. <laughs> Okej. Pobieranie powinno wam się rozpocząć od razu automatycznie po wejściu w tenże link, który też znajdziecie w opisie, ale jeżeli takowy wam się nie pojawi, tutaj macie coś takiego, że jeżeli pobieranie nie nastąpi automatycznie, proszę nacisnąć here, czyli tutaj naciskacie tutaj i powinno wam się rozpocząć pobieranie w ten oto sposób. Okej, teraz następuje krok trzeci, aby ukończyć praktycznie wszystko, także odpalamy nasz Game Ranger. Użymy mniej więcej coś takiego. Jeżeli nie użymy czegoś takiego, no to zaraz wam pokażę, abyście coś takiego użyli. Dobra, wchodzimy tak, File, Musimy po prostu go skonfigurować. Jakie file? Edit, sorry. <laughs> Po prostu wchodzimy w opcje. Musimy znaleźć tutaj w tej liście nasze heroesy. Także szukamy, szukamy, szukamy. Mamy tutaj heroesy. Musimy tutaj wejść koniecznie w Heroes of Might and Magic 3. I mamy tutaj localization. Location! Location! Krupier, tu masz napisane location, nie masz localization! Mamy tutaj nie wiem, jak to jest na samym początku, tak, bo ja mam już to oczywiście zrobione. Ale na bank nie będziecie mieli tutaj w ogóle nic. Także wyszukujecie tutaj po prostu swój folder z grą, wybieracie ten plik, który żeśmy tam podmienili, czyli tutaj Heroes 3, dajecie otwórz, będzie coś takiego, zamykacie to, ewentualnie możecie zrestartować program, aby sprawdzić, czy wszystko, aby na pewno się dobrze tam skonfigurowało i w zasadzie to by było na tyle. Po ponownym uruchomieniu programu powinno być mniej więcej coś takiego. Szukacie powiedzmy, nie wiem, ktoś już jakiś, oczywiście inaczej, bo zapomniałem tego powiedzieć. To, że wy skonfigurowaliście, to nie znaczy, że każdy teraz będzie mógł do was wbić, ponieważ każdy musi zrobić to samo, czyli musi ściągnąć ten plik, musi ściągnąć ten program, musi go tak skonfigurować i żeby działało. Okej, także wyszukujemy tutaj tych heroesów, powiedzmy, ktoś jakiś, o, jakiś Michal, mysza wbija ziomek, sobie stworzył jakiś tam pokój, aby do niego dołączyć, no ten jest akurat na hasło, no ale tutaj poniżej jest tutaj bez hasła, także spróbujmy się tutaj do niego dobić, będzie takie okienko i robimy tylko po prostu join, żeby dołączyć i automatycznie gra nam się odpali. Także myślę, że z tej części to by było naprawdę bardzo proste. Nie musicie żadnych heroesów odpalać ani nic, ponieważ jeżeli naciśniecie tutaj, tak jak wcześniej powiedziałem, naciśniecie tylko join, Heroes sam wam się odpali, także nic nie musicie robić, także wszystko, jak widzicie, robi się samo za was automatycznie. Okej, teraz wam powiedziałem, jak dołączyć do gry, a może ktoś mnie zapyta, ty, ale jak stworzyć taką grę, żeby, wiesz, ja bym sobie mógł zaprosić tutaj brata, siostrę, kolegę, czy kogokolwiek innego, tak żebyśmy, wiesz, razem sobie mogli grać. Okej, nic prostszego, po prostu wciskacie tutaj ten magiczny przycisk, który się nazywa host i hostujecie grę, wybieracie grę, w której będziecie sobie rypali, czyli jest tutaj Heroes of Might and Magic 3. Wybieracie liczbę graczy, czyli tam ilu was będzie, po prostu ile ludzi tam będzie grać, od 2 do 8 maksymalnie. Description, czyli nazywacie swój pokój na przykład, nie wiem, nie wiem, jak można na przykład nazwać, no na przykład piekarnia lubi garnitury, powiedzmy, no nie wiem, garnitur, o. Nazywacie jakoś tutaj swój pokój dla własnego bezpieczeństwa, jeżeli nie chcecie potencjalnych ludzi z Rosji i innych państw naszego pięknego świata, wpisujecie tutaj jakieś magiczne hasło, ja zazwyczaj wpisuję swoje magiczne hasło o treści 1, 2, 3, także wy możecie też stworzyć o hasło <laughs> 1, 2, 3 albo jakiekolwiek inne. Okej, te opcje was naprawdę już nie interesują, także dajecie tylko OK i wasz pokój zostaje stworzony i nazwa hosta to będziecie wy.
Dobra, wybaczcie to cięcie, ale bodaj nazwę hosta, tak jak ja mam teraz krupier, bodajże na samym początku, jak się instaluje ten program, to tam się po prostu wybiera, jak tam się chce ktoś nazywać. Ale dobra, myślę, że wam jakoś to wyjdzie, jeżeli nie wyjdzie, to zrobię po prostu taki jakąś łatkę, to pomogę. Ale no, myślę, że wam jakoś się uda. Naprawdę ludzie, zobaczcie, jak to było tak proste, tak proste, że normalnie masakra. A ja z tym sobie nie mogłem poradzić. A może dlatego, że nie miałem jeszcze tak na to mocno czasu? Nie mam pojęcia. Dobra, myślę, że wam się ten poradnik naprawdę spodobał. Myślę, że wam, albo przynajmniej komuś pomogłem. A jeżeli ten poradnik ci się spodobał, to mam nadzieję, że zostawisz jakiegoś fajnego lajka i jakiś spoko komentarz i może suba pod spodem, to bardzo mocno mnie to zmotywuje, to może jeszcze coś dla was fajnego takiego zrobię jeszcze, jak zainstalować Woga czy inne jakiekolwiek rzeczy. <gasps> Wybaczcie, musiałem w końcu złapać oddech, bo bym tu wykitował zaraz na zawał. Także dzięki wam wszystkim za oglądanie, ja jestem Krupier i na razie, trzymajcie się, cześć. Kurwa, pierwszy raz zrobiłem w takim tempie poradnik. No nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę.